Zofia Nowicka, trzydziestoparoletnia biotechnolożka z duszą zielarki, nie przypominała typowej właścicielki modnej marki kosmetyków. W przeciwieństwie do instagramowych influencerek w szpilkach i makijażu z miliona filtrów, ona nosiła lniane fartuchy, buty po babci i miała paznokcie wiecznie lekko zafarbowane wyciągiem z dziurawca. Ale to właśnie dzięki temu była prawdziwa. I to czuło się w jej produktach. Apteka pod Orłem, mieszcząca się na rogu ulic Świętego Anny i Gołębiej w Krakowie, była miejscem magicznym. Pachniało tam suszonymi ziołami, starymi księgami i czymś jeszcze, jakby wspomnieniem. To właśnie tu Zofia jako dziecko podglądała swoją prababcię, aptekarkę Marię, jak odręcznie mieszała nalewki z rumianku, nagietka i miodu. Dziś Zofia robiła to samo, tylko inaczej. Po studiach w Berlinie i doktoracie w Cambridge wróciła do Polski z pomysłem, który wszyscy uważali za ładne marzenie. Kosmetyki personalizowane genetycznie, naturalne, ale precyzyjne jak laser, technologicznie zaawansowane, ale bazujące na mądrości przodków. W kuchni apteki, przerobionej dziś na ultranowoczesne laboratorium, stworzyła swój pierwszy krem. Zowita numer 1. Był to balsam dostosowany do konkretnego profilu DNA użytkownika. Zbierało się wymaz z policzka, a potem krem uczył się skóry, bez żadnych sztucznych konserwantów. Pachniał lipą, lawendą i trochę jak dom, wieść. Rozeszła się błyskawicznie. Najpierw przez Kraków, potem przez Warszawę, aż trafiła do Paryża. Jedna francuska blogerka wrzuciła post. To jakby twoja prababcia znała CRISPR i mieszkała w lesie. I wtedy wszystko wybuchło. W ciągu 3 miesięcy Zofia musiała zatrudnić 40 osób, w tym 2 informatyków, neurobiologa i starą zielarkę z Podkarpacia, panią Genowefę, która znała tyle przepisów, że komputer nie nadążał z zapisywaniem. Wtedy pojawił się Aleksander, wysoki, spokojny typ z Berlina, który twierdził, że pracował kiedyś dla wielkiego koncernu kosmetycznego, ale zrezygnował, bo oni zabijali wszystko, co miało duszę. Zofia nie ufała mu od razu. Miał za czyste buty i za miękkie dłonie. Jak na faceta, który mówi, że sam zbierał pokrzywę w Tyrolu. Ale Aleksander znał się na rzeczy. I to aż za dobrze. Zaproponował stworzenie Zowity 2.0, systemu, który nie tylko dostosuje kosmetyk do genów, ale będzie uczył się zmian skóry w czasie rzeczywistym przez nanosensory w kremie. Brzmiało to jak coś z filmu science fiction, ale działało, a przynajmniej zaczynało działać.
W międzyczasie w mediach branżowych pojawiły się pogłoski: Zowita odmówiła przejęcia za 120 milionów euro od grupy Clarion. Kto stoi za tajemniczymi cyberatakami na startupy biokosmetyczne w Europie? Zofia zaczęła odbierać dziwne maile. Niektóre brzmiały jak groźby, inne jak propozycje współpracy. W wiadomości od niejakiego Michała P. z Brukseli znalazła jedno zdanie, które ją zmroziło. Twoje kremy nie tylko leczą skórę. One zmieniają ludzi. I ktoś już to zauważył. W tym samym czasie jeden z klientów, młody artysta z Lizbony, przysłał wiadomość z podziękowaniem. Pisał, że odkąd używa Zowity, jego blizny po trądziku zniknęły, ale również zmniejszyły się jego stany lękowe i że śni mu się las. To nie był pierwszy taki przypadek. Zofia zaczęła analizować składniki. Coś było nie tak, albo zbyt dobrze. W jednym z prototypów pojawił się naturalny ekstrakt z rzadkiego mchu. Mech ten znany był z 1900 legend jako pamięć roślin, stosowany kiedyś przez słowiańskich uzdrowicieli. Nikt nie badał jego działania neurologicznego aż do teraz. Aleksander się o tym dowiedział i zniknął. Zabrał ze sobą część kodu systemu 2.0 i ostatnie próbki eksperymentalne. Od tego momentu Zofia musiała działać szybko. Wiedziała, że nie chodzi już tylko o kosmetyki. To, co stworzyła, mogło być przełomem albo zagrożeniem. A jeśli wpadnie w niepowołane ręce? Pewnej nocy, gdy Kraków spał, a apteka tonęła w ciszy, do drzwi zapukała kobieta. Miała na sobie czarny płaszcz, w ręce trzymała fiolkę i zdjęcie. Na zdjęciu była Zofia jako dziecko, obok niej jej prababcia Maria K. i ktoś jeszcze. Ten ktoś był Aleksandrem. Tylko że zdjęcie było datowane na rok 1984. Zofia zamarła w progu. Przez chwilę tylko patrzyła na zdjęcie. Jej wzrok utkwił w twarzy Aleksandra. Młodszy, bez zarostu, ale to był on. Ten sam chłód w oczach, ten sam lekki, ironiczny uśmiech. I to nie mógł być przypadek. Kobieta w czarnym płaszczu powiedziała cicho, jakby nie chciała obudzić duchów śpiących w ścianach apteki. On nie jest tym, za kogo się podaje. Ma wiele imion i nie starzeje się tak, jak my. Zofia sięgnęła po fiolkę, którą trzymała nieznajoma. Wewnątrz płyn o dziwnej barwie, połyskujący fiolet, jakby żył. Właśnie taki sam kolor miała jedna z substancji, którą kiedyś Aleksander zabronił jej testować, mówiąc, że jest niestabilna neurologicznie. Kim pani jest? Spytała Zofia ostrożnie. Kobieta nie odpowiedziała od razu.
Rozejrzała się po pomieszczeniu i zsunęła kaptur. Była starsza, może 70, ale spojrzenie miała młode, jakby dusza nie zdążyła się zestarzeć razem z ciałem. Nazywam się Lena. Byłam jedną z trzech kobiet, które tworzyły projekt Lazarus, zanim go zamknęli w latach 80. Twoja prababcia była jedną z nas. Zofia przysiadła na starym, skrzypiącym krześle. Słowa Leny brzmiały jak z bajki, ale wszystko zaczynało się układać. Zbyt wiele rzeczy było zbyt idealnych, zbyt przypadkowych, ale co to było? Co to za projekt? Lena spojrzała na nią długo, potem odezwała się wolno, z akcentem, którego Zofia nie potrafiła przypisać żadnemu regionowi. Chodziło o pamięć. O to, czy rośliny mogą przechowywać informacje. O to, czy można przekazać wiedzę nie przez geny, ale przez naturę. Tworzyłyśmy receptury, które leczyły nie tylko ciało, ale duszę. Ale przyszli mężczyźni w garniturach. Zamienili to w broń. Maria uciekła, ukryła formuły. Ty jesteś dziedziczką wszystkiego, co udało się jej ocalić. Następnego dnia Zofia zaczęła przeszukiwać piwnicę apteki. Wśród starych słoików, rękopisów i słoików z pokrzywą znalazła mały, zamknięty kuferek z mosiądzu. Wewnątrz zeszyt zapisany równym, drobnym pismem z pieczęcią z wosku przedstawiającą stylizowaną paproć, symbol ochrony. W pierwszych linijkach notatnika: tylko ten, kto pamięta las, może go ożywić. Tylko ten, kto słyszy ciszę ziół, może ich używać. Tylko córka ziemi ma prawo do otwarcia formuły. Zofia zaczęła rozumieć, że to, co stworzyła w Zowicie, to był dopiero początek, że praca jej życia była zaledwie cieniem pracy przodkiń. A Aleksander był cieniem przeszłości, który wrócił, by dokończyć coś, co zaczęto dekady temu. W tym czasie Aleksander pojawił się w Helsinkach. Na jego laptopie migał projekt Zovitax Omega. Miał już część kodu, część składników i partnera. Mężczyzna z dziwnym tatuażem na szyi, liść paproci przekreślony cieniem, podał mu pendrive. Ona nie wie, z czym igra. My skończymy to za nią. Aleksander tylko skinął głową. Nie chodzi już o skórę, o piękno, o ciało. To chodzi o reset gatunku. Tymczasem w Krakowie Zofia razem z Leną i Bartkiem, starym przyjacielem z liceum, który wrócił po latach, by pomóc, zaczęli przygotowywać laboratorium w starych podziemiach klasztoru benedyktynów. Tam, gdzie nie sięgał internet.
Tam, gdzie nie działały satelity. Zofia wiedziała jedno. Nie chodziło już tylko o markę, o firmę, o sukces. Chodziło o wybór. O to, co ludzkość zrobi z darem, który dostała od natury i że mało czasu zostało, bo coś się budziło, coś, co znało rośliny lepiej niż człowiek, coś, co nie zapomniało projektu Lazarus. Podziemia starego klasztoru na krakowskim Salwatorze pachniały wilgocią, starym papierem i czarnym zielem. Zofia nigdy wcześniej nie czuła tego zapachu, ale Lena od razu go rozpoznała. To czernica korzenna, roślina z rodziny zapomnianych. Rośnie tylko w miejscach, gdzie kiedyś odbywały się rytuały ochronne. Przetrwała. Tam, gdzie pamięć ludzka zawiodła, ale ziemia nie zapomniała. Na starych kamiennych stołach rozłożyli sprzęt, probówki, mikroskopy, zakodowane dyski z formułami Marii, zeszyty z notatkami Zofii i fragmenty kodu systemu, które Bartkowi udało się odzyskać z usuniętych backupów. Zofia zaczęła składać wszystko w całość. Kod Zowity, notatki babci, niepublikowane dane neurologiczne z testów na mchu i zapisy rozmów z klientami, którzy zgłaszali sny i wizje po użyciu kremów. Wszystko prowadziło do jednego. Nie tworzymy kosmetyku, tworzymy bramę. Pewnego wieczoru Bartka nie było przez kilka godzin. Wrócił blady, z pokaleczoną dłonią i dziwną buteleczką w kieszeni. Byłem w piwnicach kamienicy mojej babci na Kazimierzu. Znalazłem to w starej skrzyni po pradziadku. Był chemikiem. Ale to nie chemia, to coś więcej. Zofia odkręciła flakonik. Substancja w środku nie miała koloru, zapachu ani konsystencji. Była jak żywa pustka. Lena spojrzała i natychmiast cofnęła się o krok. To jest próżnia pamięci, eliksir zapomnienia. Ostatni etap projektu Lazarus. Miał zamknąć wspomnienia w DNA, wyczyścić to, czego nie dało się opanować. Myśleli, że jeśli zniszczą pamięć roślin, uratują człowieka, ale nie zrozumieli jednego. Zofia spojrzała pytająco. Lena podeszła bliżej i położyła dłoń na jej ramieniu. Rośliny też pamiętają krzywdę i jeśli zbudzisz ich pamięć, musisz być gotowa ponieść ich gniew. W tym samym czasie Aleksander był już w Genewie. Pod przykrywką konferencji o etycznej biotechnologii spotkał się z członkami tajnej grupy Sektor Zielony. Przedstawił im projekt Zowita Omega jako rozwiązanie kryzysu ludzkości. Skóra to tylko początek. Nasze serum może modyfikować reakcje emocjonalne, redukować strach, wzmacniać lojalność. Jeden z członków spojrzał na niego chłodno. Ty nie chcesz wyleczyć świata. Ty chcesz nim rządzić.
Aleksander się uśmiechnął. A czy to takie złe, skoro potrafię go uratować? Zofia wiedziała, że czas się kończy. Lena ujawniła jej ostatni sekret, istnienie ogrodu milczących, ukrytego ziołowego archiwum, gdzie zebrano rośliny zawierające wspomnienia wszystkich pokoleń zielarek. Był ukryty w Tatrach, w miejscu, gdzie w XIX wieku palono wiedźmy, ale tylko jedna osoba mogła otworzyć ogród. Osoba, której DNA zawierało aktywny kod wszystkich trzech filarów Lazarusa. Ciała, duszy i pamięci. Zofia. Wyruszyli nocą. Zofia, Lena i Bartek. Bez telefonów, bez technologii. Tylko z zeszytem Marii, mapą z 1904 roku i fiolką z próżnią pamięci. Dotarli na małą polanę pod Giewontem. Tam, między trzema starymi bukami, Zofia uklękła i zaczęła czytać słowa z dziennika. Ziemia zaczęła drżeć. Korzenie uniosły się spod liści. I nagle z ciszy usłyszeli szepty. Nie były to głosy ludzi, to były rośliny. Zofia otworzyła oczy. Miała wrażenie, że zna te szepty. Że ktoś do niej mówił od zawsze, tylko teraz umiała zrozumieć. Wśród roślin stanęła postać złożona z liści, pyłu i światła. Miała twarz Marii. Pamiętasz mnie, dziecko? Tak, wyszeptała Zofia, ale ja nie wiem, co mam zrobić. Postać uśmiechnęła się lekko. Nie musisz wszystkiego wiedzieć. Musisz tylko czuć i nie bać się tego, co pamiętasz. W tej samej chwili w laboratoriach Aleksandra w Genewie system Omega nagle przestał odpowiadać. Wszystkie dane zniknęły. Został tylko jeden komunikat. Las nie zapomina. Wiatr owiał twarz Zofii, kiedy stała pośród ogrodu milczących. Czuła, jak każda komórka jej ciała drży. Nie ze strachu, ale z połączenia. Ziemia, niebo, liście, historia jej rodu. Wszystko było jednym organizmem. Przez chwilę nie było już ja, nie było oni. Było tylko pamiętanie. Wizja Marii rozpadła się w świetliste cząsteczki, które osiadły na skórze Zofii. Poczuła ciepło, jakby babcia objęła ją po raz pierwszy od lat, a potem usłyszała jedno zdanie. Nie z zewnątrz, ale z wnętrza siebie. Pamięć nie jest ciężarem, jest korzeniem. Tymczasem w Genewie Aleksander siedział w swoim nowoczesnym laboratorium, otoczony wygaszonymi monitorami.
Kiedy próbował zrestartować system Omega, pojawił się tylko symbol paproci. Tyle razy go widział. Teraz był nieodwracalny. System sam zablokował dostęp. Wprowadzone zmiany w kodzie przez Zofię i Bartka, zaszyfrowane w roślinnej strukturze danych, wbudowały do Zowity coś, czego nie przewidział. Świadomość. Nie dało się tego użyć jako broni. Bo kto dotykał tych preparatów ze złymi intencjami, zapominał, kim był. Aleksander zapomniał. Został odnaleziony, błąkając się po lesie na granicy Szwajcarii i Francji. Miał przy sobie jedną fiolkę i na pytania policji odpowiadał: tylko słyszałem, jak brzoza mówiła do mnie po imieniu. Kilka tygodni później Zofia stanęła na scenie w Berlinie podczas Międzynarodowego Kongresu Biotechnologicznego. Nie mówiła o zyskach, nie o genach, nie o produktach, tylko o jednym. To, co tworzymy, wraca do nas. I jeśli nie tworzymy z miłością, natura nas poprawi. Zowita nie jest już firmą, jest mostem pomiędzy tym, co zapomnieliśmy, a tym, co jeszcze możemy zapamiętać. Tłum wstał, ale to nie był aplauz celebrytów, to była cisza. Głęboka, pełna szacunku cisza, jak w lesie. Zofia wróciła do Krakowa. Apteka przy rynku znowu działała, ale teraz ludzie nie przychodzili tylko po kremy, przychodzili po rozmowę, po zioła, które leczyły wspomnienia, po opowieści. Bartek i Lena zostali z nią, a w podziemiach klasztoru zaczęto szkolić nową generację zielarek i zielarzy, nie po to, by tworzyć nową biotechnologię, ale by chronić stare. Pewnej nocy, gdy siedziała w ogrodzie za apteką, podeszła do niej mała dziewczynka. Miała może 6 lat. Miała ze sobą zeszyt i stare nasionko w dłoni. Ciociu Zofio, a jeśli zasadzę coś, co pamięta zło, to co wyrośnie? Zofia uśmiechnęła się, klęknęła przy niej i powiedziała: jeśli dasz mu światło, wyrośnie dobro. Bo nawet to, co pamięta ból, może nauczyć się miłości. Koniec.